Shimanero, jest środa rano, prawie rano, bo już nam się rano powoli kończy, a może mnie słuchacie wieczorem albo w czwartek rano. Zapraszam Was serdecznie na SzajBajk Podcast. Niech poleci sobie w tle jakaś muza. O właśnie, lubię muzyki słuchać, a Wy lubicie słuchać muzyki? Ja bardzo. Dzisiaj odpowiadam na Wasze pytania z Insta Story oraz z Facebooka. W piątek będziemy mieli SzajBajk Show, w którym przetestujemy jednego z najtańszych rowerów karbonowych na rynku, a jednocześnie sprawdzimy, jakie miejsce uda mi się zająć na technicznym singlu na segmencie Strawy u nas w Zielonej Górze na tym właśnie rowerze. O tym między innymi się dowiecie w piątek. W przyszłym tygodniu, w poniedziałek, jak ustawić napęd Shimano X T jeden na dwanaście, nie tylko X T, wszystko co Shimano ma jeden na dwanaście, czyli S L X, X T, X T R, jak to ustawić. A za tydzień w środę kolejny podcast, w którym porozmawiamy o tym, jak swoje życie diametralnie i dlaczego musiał zmienić Rich Roll, który zresztą dzisiaj też jest podcastowcem. A teraz pytania z Instagrama. Jest trochę pytań sprzętowych, jest trochę pytań niesprzętowych, ale zacznę od pytania, którego bym się bardzo nie spodziewał. Nikt mi nigdy takiego pytania nie zadał. W zasadzie ja sam nie miałem pro-, po-, potrzeby się zastanawiania nad tym. Brzmi ono: jak nauczyć dorosłego człowieka jazdy na rowerze? Macie jakieś pomysły? No mi od razu przychodzi genialna rzecz, której nie mieliśmy, kiedy ja byłem, nie wiem, ile miałem lat, jak się nauczyłem jeździć na rowerze? Ile to się ma lat? Cztery? Pięć? Czy coś takiego? Odpychacze. Dzisiaj dzieci mają genialną rzecz. Siada sobie, siad-, sadzamy dzieciaka na siodełku, które jest nisko. On prawie całymi stopami, albo nawet całymi stopami potrafi, jest w stanie oprzeć się o podłoże i pach, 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 jak jaskiniowcy odpycha się i śmiga. Szybko łapie równowagę, nie przeszkadzają mu żadne pedały, nie jest to dla niego niebezpieczne, nic mu się tam nie wkręci, nie uderzy go w piszczel chociażby. A jednocześnie siodełko ma na tyle nisko, że nie ma żadnego ryzyka, że się wywróci i z-, że spadnie z wysokości, bo dla nas kiedyś wywrócenie się na rowerze to było spadanie z wysokości. To samo można zrobić z dorosłym człowiekiem, pomyślałem sobie teraz. No, odpychacza nie kupimy w rozmiarze dorosłego człowieka, ale jeżeli w zwykłym rowerze obniżymy siodełko tak, żeby dotykał stopami, opierał się stopami o podłoże i odkręcimy pedały z roweru, nie trzeba korby ściągać. Wszystko na ten temat. Genialne? Genialne. Wymyśliłem genialną rzecz. Wprawdzie niewielu się przyda, bo, bo nie... Czy ktoś z was nie umie jeździć na rowerze? Napiszcie w komentarzach, ale myślę, że no zwłaszcza ci, którzy, którzy znają Szajbajka, gdzieś tam jakiś mały, niszowy youtuber, no to na rowerze więcej niż potrafią jeździć, ale może znacie kogoś, kto nie potrafi jeździć. Nie wskazujcie palcem, tylko napiszcie, czy znacie takiego kogoś. Ja nie znam. No ale można się nauczyć i ludzie w różnym wieku uczą się różnych rzeczy, a ja, no ja się uczyłem gdzieś jeździć na rowerze trzydzieści pięć lat temu, to mogło być, mam teraz trzydzieści dziewięć lat.
Ja miałem wtedy rower z Domino, moja siostra Slaloma. Były, to były czasy wtedy, na Wigry trzy jeździli ludzie. Pelikana, pamiętam, miał mój kolega Marek, takiego srebrnego, ja miałem zielonego Domino, a, a żona, a siostra Slaloma. No i, i to był błąd, że nie było odpychaczy, to jest jedna rzecz, ale druga rzecz, że siodełko się ustawiało tak jak do jazdy. Siodełko się, jeżeli już, powinno ustawić rzeczywiście za nisko, bo, bo nie było podparcia, nie było tej, tej asekuracji. I od razu w głowie była myśl, że jak się przewrócę, no to mocno lecę. No i się leciało mocno. I tak było. Ale mało tego, mój tata pobił mnie, jeszcze pod tym względem i nas wszystkich pobił, bo mój tata się uczył jeździć na, nie wiem czasami czy nie na Albatrosie. Możliwe, że uczył się jeździć na Ukrainie dziadka naszego, mojego, a jego taty, a możliwe, że już na swoim Albatrosie, czyli też swoim Romecie, na swojej szosówce. I jak to wtedy wyglądało? No nie było odpychaczy, nie było małych rowerków, ba, nie było rowerów w rozmiarach różnych, nie kupowało się rowerów w rozmiarze dla młodzika piętnaście i pół cala, tylko był rower jeden i już. Więc tata nauczył się jeździć na rowerze w cyrkowym stylu, bo od razu uczył się jeździć pod ramą. Czyli <laughs> no, siodełko było za wysoko, ale nawet rama, górna rura, rur, górna rura ramy była za wysoko, nie dało się pedałować, więc musiał wchodzić pod ramę, trzymać przechylony rower. Wyobrażacie sobie tę pozycję i tak uczyć się. Ktoś, kto nie umie jeździć na rowerze, tak musiał wsiadać na rower i się uczyć i tak się nauczył jeździć na rowerze. No, takie to były czasy. Ale to też były czasy, w których kiedy się czegoś chciało, to się do tego dążyło i to, to też jest coś, co bym chciał, żeby dziś zawsze gdzieś tam przebłyskiwało przez, przez szajbajkowe podcasty i filmy. No więc tyle, jeżeli chodzi o <laughs> uczenie dorosłej osoby jazdy na, na rowerze. Druga. Zbliża się zima, a z nią sól drogowa. Jak dobrze chronić w tym czasie rower przed solą? Jest jedna podstawowa zasada, której się trzymajcie. Nigdy nie zostawiaj mokrego napędu przynajmniej na noc, czyli w ogóle. Jeżeli przyjeżdżasz z trasy i masz mokry rower, po deszczu albo po, po śniegu jeździłeś, w śniegu, to należy wysuszyć napęd. Idealnie by było, gdybyśmy suszyli ramę, czyli wycierali ją do sucha, wycierali koła, wszystko, nyple też tam gdzieś dostanie się ta sól i one nie będą ładnie wyglądały, może rama też szybciej się zniszczy, zwłaszcza, że może jeżeli już ma jakieś odpryski, będzie się szybciej utleniać, ale napęd, stalowy napęd, który w dodatku pracuje i który się zużywa, jest najważniejszy dla nas. Zawsze należy go wysuszyć. I tu wam podam trzy kroki. Po pierwsze, smarujcie łańcuch.
Czyli przed wyjazdem musi być łańcuch nasmarowany. To jest jakby pierwsza rzecz. Jeździmy w mokrym, w suchym, po śniegu czy nie, łańcuch musi być nasmarowany. Druga rzecz, po powrocie z jazdy, treningu czy z dojazdu do pracy, wycieraj łańcuch ścierką, czyli na najwyższym przełożeniu, na najmniejszej zębatce z tyłu i na największej z przodu yy, kręcimy pedałami do tyłu, trzymając ścierkę zaciśniętą yy, na łańcuchu. Ja muszę na- nagrać odcinek yy, na ten temat, bo, aż, bo pod tym kątem nie było, tak żeby go po prostu wysuszyć. On całkowicie się nie wysuszy. Zawsze gdzieś tam będzie jakaś wilgoć pomiędzy sworzniami, pinami, yy, ogniwami łańcucha, ale on już będzie prawie suchy i jeżeli tam jeszcze jest oliwka albo jeszcze nałożymy ją po takiej jeździe, to nie ma się co obawiać, że łańcuch zardzewieje i się szybciej zużyje. Natomiast jeśli chodzi o kasetę, tam są zęby. Ciężej jest ściereczką dotrzeć. Ja to teraz robię tak, że używam szczotki. Na tą szczotkę jeszcze prysnę W D czterdzieści, yy, Brunoxa, czy jeżeli macie oliwkę nawet w sprayu, a jeżeli nie macie w sprayu, to można delikatnie nałożyć kilka kropli albo na szczotkę, albo nawet na kasetę i czyszczę kasetę kręcąc powoli pedałami do tyłu i tak ta kaseta się prawie, prawie wysuszy. Ona gdzieś tam głębiej, gdzieś tam woda pozostanie, ale zęby będą suche i będzie na nich nałożony cieniutki film oleju, oliwki, jakiegoś lubrykanta, podobnie na łańcuchu, zębatka przednia też ściereczką. To powinno Wam zająć około trzy i pół minuty, dosłownie, nie więcej. Więc zdecydowanie jest to coś, co robimy za każdym razem i rower przetrwa znacznie, znacznie dłużej. A jeżeli możecie po jeździe w soli opłukać rower wodą słodką, wysuszyć go, wysuszyć napęd i go nasmarować, to idealnie. Oczywiście, jeżeli macie amortyzatory, warto podobnie uczynić z goleniami chociażby górnymi, czyli nie musimy go demontować, amortyzatora. Wycieramy golenie do czysta, nakładamy oliwkę, niech to będzie wspomniany Brunox. Nie musicie zalewać Brunoxem widelca, tylko troszeczkę nałożyć, potem i znowu wytrzeć do sucha, nie zostawiać tego na wierzchu i będzie świetnie. No i zwracajcie też uwagę na łożyska sterowe, zwłaszcza dolne łożysko, czy tam nie siedzi śnieg, czy woda. Pędzelkiem można to jakoś odpędzelkować, ewentualnie prysnąć, ale bądźcie ostrożni pod tym względem, żeby sobie nie wypłukiwać smaru. Tam przede wszystkim powinien być smar, to powinno być uszczelnione smarem, także kiedy wkładacie ściereczkę, to ta ściereczka jakby wyciąga smar wam spod dolnego łożyska. Tak to powinno wyglądać. No i bardzo ważna rada, nie zamieniajcie się w zimowe niedźwiadki, nie zasypiać mi na zimę. Zima jest też od tego, żeby być aktywnym fizycznie i cieszyć się życiem i mieć w sobie tą energię, tego powera. No i lecimy dalej. Uwaga, jaką budżetową odzież zimową polecasz na rower? I tu mam dla Was kilka, myślę, że ciekawych rad.
Każdy ma swoje wypraktykowane metody, ale jeśli chodzi o budżetową odzież, na pewno nie omijałbym Decathlonu i na pewno sam przetestowałem i górę, i dół w różnych formatach, i ocieplacze od Rogelli i uważam, że stosunek cena do tego, co dostajemy, jakości jest świetna. Uwaga, tylko w Rogelli wszystko było mega, mega, mega za duże. Po prostu mega za duże. Rozmiar M dla mnie to w ogóle rzadko kiedy mogę w M C chodzić od Rogelli, więc na to zwróćcie uwagę. Pisze się Rogelli. No a Decathlon, wiadomo, Decathlon, naprawdę można znaleźć tam dobre produkty, więc jak najbardziej tej, tej marki też bym nie, nie omijał. A ogólnie jeśli chodzi o budżetowe podejście, to pamiętajcie tak, nie ubierać się ciasno i nie zakładać na siebie kilku grubych warstw, tylko więcej cienkich warstw, to jest druga rzecz. Potem nie zakładać jako potówki, czy tego, tak się mówi, base layer albo podkoszulka, nie zakładać niczego z bawełny i jako warstwy spodniej nie zakładać niczego, co ma być wiatroodporne i, i, i nie oddycha. Czyli ja ubieram się tak. Ja zakładam base layer od Sportfula, który nie jest budżetowy, ale bardzo go polecam wszystkim, którzy jeżdżą dużo rękami i nogami. Polecam Wam podkoszulki. To jest z długim rękawkiem, link Wam podam w opisie od Sportfula. Jest rewela-, jest cieniutki, tego się nie czuje na ciele, a on niesamowicie odprowadza pot. czterysta siedemnaście kilometrów w temperaturze od minus siedem do plus sześć, bo nie, chyba jedenaście gdzieś tam było też momentami, ale ogólnie to było około zera, a w nocy minus trzy, minus pięć, minus siedem. czterysta siedemnaście kilometrów jechałem, tak byłem ubrany, zero y, marznięcia. Ym, to wam powiem y, o mnie, czyli jest ten base layer. Na base layer w troszeczkę wyższe y, temperatury zakładam krótką koszulkę rowerową i na nią zakładam bluzę rowerową. I to jest na temperatury takie, jakie teraz jeszcze bywają w okolicach powiedzmy osiem dwanaście stopni. Kiedy jest zimniej, ten sam base layer, nie zakładam już krótkiej koszulki, tylko na base layer zakładam długą koszulkę rowerową i na długą koszulkę rowerową zakładam moją kurtkę, szajbajkową kurtkę. Ona jest dosyć gruba i dosyć ciepła, ale gdybym tej kurtki nie miał, taka kurtka jest bardzo droga, ale można w miarę ją zastąpić czym? Na koszulkę, na moją bluzę rowerową, ale bluzę, uwaga, to w zasadzie jest to samo co koszulka, tylko ma długi rękaw, czyli jest obcisłe, musi być obcisłe, bo na to wtedy można założyć bluzę, czy taką lekką kurtkę, ale w zasadzie nie może to być kurtka, bo kurtka to już jest coś zewnętrznego. Bluza, ja mam na przykład od Meridy bluzę, która oddycha i nadaje się do nałożenia na tą bluzę z długim rękawem, czyli mam już trzy warstwy.
I na to zakładam cieniutką y, kurteczkę nieoddychającą, w sensie nie, nie przepuszczającą wiatru. Y, I mam wtedy cztery warstwy, które dobrze oddychają i świetnie sobie radzą. Kiedy jest naprawdę zimno, no ja zakładam y, kurtkę, ale, ale kiedy jest, byłoby naprawdę zimno, to zamiast cieniutkiej tej zewnętrznej warstwy można poszukać jeszcze czegoś zewnętrznego, ale trochę grubszego. Te kurtki, kurtka jako zewnętrzna warstwa zawsze będzie najdroższa, ale można sobie naprawdę poradzić, ubierając się ciepło. Nie może to być ciasne wszystko, raz, że będzie niewygodne, a dwa, że gorzej jednak będzie z termoizolacją, bo to powietrze, czyli brak, brak materiału izoluje. I w taki sposób można sobie poradzić w, w zimniejsze dni, w chłodniejsze temperatury. A jeżeli nie macie czegoś takiego, nie, nie planujecie kupić czegoś tak drogiego jak, jak base layer, na przykład Sportfula, to w to miejsce można na, założyć sobie po prostu koszulkę rowerową, no i na tą koszulkę potem bluzę rowerową, na bluzę rowerową luźną bluzę rowerową i na luźną bluzę rowerową coś zatrzymującego wiatr. No, a jeśli chodzi o dół, no to długie oczywiście spodnie. Nie wiem dlaczego, nie wiem, nie mam jeszcze, nie miałem spodni długich rowerowych, które mają dodatkowe ocieplenie w okolicy kolana. Grzech. Kolana najbardziej wysunięte, ta, tam jest materiał najbardziej rozciągnięty, wyciągnięty i kolana marzną jak nie wiem co, a w kolanach zimna się nie czuje, dopiero kolana zaczynają boleć i wtedy sobie myślisz, że albo masz złą pozycję na rowerze, albo no już dużo kilometrów to kolana bolą. A w lecie cię przecież nie bolą, jak jedziesz tyle kilometrów, bo są totalnie przemarznięte. Więc ja <laughs> zakładam teraz sobie dwie bandany podwójnie. Na lewe kolano, na prawe kolano i na to sobie naciągam dopiero długie spodnie i, i tak to wygląda. Jeśli chodzi o buty, będzie odcinek. Mam z prawdziwego zdarzenia pierwszy raz w życiu buty zimowe i tak, mhm, warto, zdecydowanie warto. O tym wam opowiem już w odcinku. No i dalej mamy pytanie dotyczące naszej ostatniej, ostatniej recenzji roweru, testu roweru Orbera, Orbea Oiz czy Oich H trzydzieści. Czy jest warta swojej ceny? Dla mnie to jest takie pierwsze większe doświadczenie z marką Orbea. Pierwszy raz o tej marce usłyszałem, jak Juliena Absalona oglądałem jeszcze jak, jeszcze jak wygrywał wszystko i Schurter nie mógł go jeszcze wtedy dogonić nawet. Jeździł na Almie bardzo ładnej, ta rama była taka kanciasta trochę, fajnie wyglądała. I wydawało mi się, że to taka marka taka niszowa premium. Natomiast jeżeli popatrzy się na ceny Orbei, to okazuje się, że owszem, możesz kupić bardzo drogie rowery, ale są też rowery dosyć fajnie y, złożone z komponentów i niezłe cenowo. I Oich H trzydzieści czy Oiz H trzydzieści W cenie jedenastu tysięcy złotych i na swoim osprzęcie, zwłaszcza z bardzo dobrze wykonaną ramą i z amortyzacją od Foxa, to jest dobra, e, dobra bardzo podstawa do, do upgrade'u. Tak jak wam mówiłem, ten rower nie ma wyraźnego charakteru w stronę ściganta X C czy maratonowego albo w stronę trailu i geometrię i osprzęt ma taki pośrodku. Czyli jeżeli lubicie jeździć szybko, nie chcecie, żeby rower wam się bujał, żeby nie miał jednak tak dużo skoku i chcecie mieć blokadę, bo trailowe rowery yy, prawie nigdy nie mają blokady z manetki przodu i tyłu, no to właśnie taki sportowy rower, chociaż ciężki, bo ponad trzynaście kilo, yy, to, to jest coś. W każdym razie cenowo jest całkiem, całkiem nieźle. nieźle. Co sądzisz o rowerach do M T B od Vitus Bikes? Na kanale e-myślnik SzajBajk, gdzie wrzucam wam recenzję, opowiadam wam coś o rowerach. Wspominałem już wielokrotnie o rowerach marki Vitus Bikes. To się pisze Vitus, V I T U S. To są rowery, które... Yy, to jest marka, która jakby nie, nie jest na przedzie, tak jak marki typu Spec, Scott, Merida, Trek, Cannondale, czyli jakby nie, nie wymyślają nowych rzeczy, żeby mieć najlżejszą ramę, najsztywniejszy suport, czy tam coś naj, ale porządnie budują swoje rowery. Są dobrze wykonane, nie czytałem, żeby ludzie jakoś narzekali na nie, mają dobry osprzęt. I to takie dwie marki, które, które gdzieś tam cały czas obserwuję, to jest właśnie Vitus, czyli Vitus i Jamis, pisze się J A M I S, Jamis. Też wam podam linki, czyli muszę pamiętać, Sportfula muszę wam podać, Vitusa i Jamisa. No. I tutaj jeszcze z pytań mamy, będą kiedyś jeszcze odcinki treningowe mindfulness, zdrowie, odżywianie i tak dalej, pyta Kasper Czop. Oczywiście, że będą. No, w, chociażby w temacie zdrowia to nawet nie wiem, kiedy wam opublikować odcinek na temat chleba, spodoba wam się na pewno, ale nie będę wam wrzucał za dużo tych filmów na kanał, więc to jak najbardziej będzie. Odnośnie mindfulness to będzie, będzie poszerzony jakby tutorial, poradnik dotyczący morsowania. Bardzo chcę was zachęcać do zdrowego stylu życia. No, więc jak najbardziej tak, jak najbardziej będzie. No i tu jeszcze w kwestiach sprzętowych, no najczęściej pytacie o sprzęt, wiecie? Wiecie. Na Facebooku zadano mi pytanie i w zasadzie nie zadano, tylko zadał mi Leon Rudak. Napisał, czy mieszanie sprzętu SRAM i Shimano ma sens? To przez was przetestowane, przez moich znajomych, pozdrawiam Patryka serdecznie.
który na przykład jeździ na napędzie X T R z kasetą Eagle'a X X jeden i świetnie mu to działa, więc można. Jaki to miałoby sens? No taki, że jeżeli nie chcesz mieć dużej tarczy pięćdziesiąt jeden, tylko chcesz mieć pięćdziesiąt, to masz ją w Eagle'u. Jeżeli nie chcesz mieć pięćdziesiąt, tylko potrzebujesz l-, l-, niższego przełożenia, bo na przykład już z przodu jeździć na, na dużej, na większej zębatce, a jednak mocno się gdzieś tam wspinasz w górach i długo, to masz pięćdziesiąt jeden od Shimano. No oczywiście od Shimano też możesz założyć dziesięć czterdzieści pięć, więc jest co mieszać i okazuje się, że to ze sobą chodzi. E, ja mam w tym momencie, mm, kolejną Orbeę na testach, e, i w niej mam napęd X T K z przerzutką X T R-a jeden na dwanaście. Tam jest kaseta X T K. Chciałbym zobaczyć, jakby to wyglądało, gdybym tam włożył koło z kasetą chociażby X zero jeden czy X X jeden. Pamiętajcie, X X jeden i X zero jeden to jest ta sama kaseta, tylko ma inną powłokę, nazwijmy to anodę. E, natomiast kaseta ta sama, tyle samo waży, tak samo wyglądające wycin-, powycinane zęby i ta sama waga. E, to też warto wiedzieć. No i pamiętajcie oczywiście, że kaseta SRAMa potrzebuje specjalnej piasty, Shimano specjalnej piasty, nie można sobie przełożyć po prostu kasety. To takie jest utrudnienie. E, tutaj mam jeszcze pytanie, co sądzisz o planach treningowych Zwifta? Co sądzisz o planach treningowych Zwifta? Mm, no właśnie. Pla- <clears throat> Przepraszam Was. Bardzo dobrze jest mieć plan treningowy, czyli jeżeli za-, jeżeli macie jakiś cel, jest to taki cel, żeby obniżyć ciśnienie krwi, obniżyć cholesterol, po prostu zacząć zdrowie żyć, albo, y, nie mieć zadyszki, jak się wchodzi po schodach, albo, y, ukończyć maraton pięćdziesięciokilometrowy, albo po prostu być w pierwszej trzydziestce gdzieś tam na zawodach, albo być pierwszym na świecie, to struktura jest ważna. Ale największą wadą gotowych planów treningowych jest to, y, że one nie są ste-, szczególnie przygotowane pod was. Natomiast jeżeli traktujecie plany treningowe jako s-, ogólnie schemat, szablon tego, co sobie zbudujecie, to jest świetna sprawa. W Zwifcie niektóre plany treningowe, in-, inaczej, niektóre sesje treningowe są bardzo dobre, a niektóre sesje treningowe są bardzo złe i należy ich, y, unikać. I to niestety muszę wam nagrać, y, w innym odcinku, czyli niektóre sesje treningowe, ym, zdecydowanie was prowadzą w jakimś celu, a inne ktoś sobie po prostu narysował i, mm, tracicie czas, zajeżdżacie się, bardzo, bardzo można je określić jako szara strefa. To, o czym mówiłem w zeszłym tygodniu w, y, odcinku treningowym. Szara strefa. Wróćcie sobie do tamtego, e, odcinka, jeżeli nie oglądaliście, bo szara strefa jest dla wszystkich tych, którzy po prostu jeżdżą, żeby pojeździć na rowerze i to jest świetna sprawa. Jeżeli słowo trening w ogóle cię nie ekscytuje, A lubisz jeździć na rowerze? To po prostu jeździsz na rowerze. Czy chcesz jeździć szybko, czy powoli, chcesz wyprzedzić kumpli, uciec im, dogonić, zostać z tyłu, jechać dużo kilometrów, mało kilometrów, wspinać się, jeździć po prostej, jak, to jak chcesz. Ale jeżeli chcesz trenować, musisz mieć strukturę, musisz prowadzić wyraźną, wyraźny dialog z twoim organizmem, czego od niego oczekujesz, w, jakim, w jaką stronę on się ma przebudowywać, bo on reaguje na to, co z nim robisz. Krótko mówiąc, na tym polega właśnie trening. No. I to tyle w dzisiejszym podcaście. Bardzo Wam dziękuję za to, że wpadliście do studia Szajbajkowego. Pamiętajcie, w piątek SzajBajk Show testujemy taniego hardtaila, no i wyciśniemy z niego soki. Co ciekawe, w nim będziemy mieli jeszcze napęd jeden na jedenaście i pokażę Wam też, czy w takim napędzie, z takim napędem da się bez zadyszki podjechać pod długą, stromą górę. Krótko mówiąc, pod stok narciarski będziemy podjeżdżać. Do zobaczenia. Hej, hej.
Don't wanna be here alone. No, no. A place we used to go all the time. I need to do this alone, so just stop calling me up. Just realize that we're done. Don't come back. And I need to do this alone.